Cześć, Liga Graczy Bronze, Polak Rain przeciwko przeciwnikowi, który gra Human Genius. I proszę bardzo, Rain, o może tak, dobra, to zanim opowiem, kim jest Rain, to może tutaj od razu powiemy Rainowi, co robić. Rain, w razie czego, kiedy grasz ludźmi, zawsze pierwszy budynek, który chcesz postawić, to jest ołtarz. Ołtarz, czyli tam, gdzie możemy zrobić sobie bohatera. Budynek, w razie czego ołtarz i baraki, tutaj właśnie powinno być na odwrót. W momencie, kiedy postawiłeś ołtarz, powinny być baraki, a w momencie, kiedy postawiłeś baraki, powinien być ołtarz. Przez to, że teraz zrobiłeś na odwrót tutaj te dwa budynki w kolejności, prawdopodobnie zanim będziesz miał bohatera, będziesz miał bardzo dużą ilość piechurów, którzy tak naprawdę nic nie będą mogli zrobić przez jakiś czas. Można było tego uniknąć właśnie stawiając poprawnie budynki. Więc w razie czego następnym razem Rain, kiedy odpalisz sobie multiplayer na Warcrafcie trzy, najpierw stawiasz ołtarz, później stawiasz baraki, a później dostawiasz farmę. W takiej kolejności w razie czego to robimy. I teraz tak, Rain, kiedy stawiasz te dwa budynki, możesz sobie stawiać w taki sposób, że stawiać jak najbliżej drzewa, tego tutaj drzewa, czyli na przykład yy, ołtarz byś postawił blisko tego drzewa, a baraki byś postawił tutaj blisko tego drzewa. Dzięki temu tworzysz takiego jakby walla, taki mur dla swoich chłopów, który chroni ich przed agresją od przeciwnika. Teraz zobacz na to. Gdybyś tutaj, w tym miejscu właśnie, teraz postawił ołtarz na początku, nie byłoby tych baraków tutaj, dostawiłbyś sobie tą tutaj malutką farmę w to miejsce i miałbyś już pełnego walla, czyli od tej strony twoi chłopi byliby bezpieczni. W razie, w razie czego, jeżeli ktoś gra ludźmi i też ma problem z budowaniem swojej bazy, to pamiętajcie, postawcie jak najbliżej jakiegoś tam drzewa i budujcie później od strony tego budynku do strony wewnętrznej ratusza, czyli dostawiacie sobie później to jakieś farmy, inne budynki, żeby tutaj zrobić sobie właśnie ten mur. Tak jak mówiliśmy, przez to, że Rain e, pomylił tutaj kolejność, ma teraz dwóch piechurów, którzy za bardzo nie mogą nic zrobić. W razie czego, kiedy mamy takiego piechura, który przez jakiś czas jest e, idle, czyli nic nie robi, możemy go wysłać do bazy przeciwnika, żeby sprawdził, co robi. Zobacz na to, przeciwnik zrobił to, o czym mówię. Stawiał blisko drzew swoje budynki, a później tylko dostawiał farmy, dzięki czemu ma walla. Dzięki temu, że przeciwnik Raina w dobrej kolejności postawił swoje budynki, zobaczcie, że on już ma bohatera, który rozpoczyna creepowanie tutaj kopalni złota. Rain niestety dopiero teraz jego bohater się pojawił, no i będzie próbował coś tutaj zrobić. Jak widzimy, Rain właśnie dopiero uczy się gry, więc trzeba mu tutaj troszeczkę pomóc. Dostawiony został, dostawiona została kuźnia. E, kuźnia może troszeczkę za wcześnie, wezwana milicja. W tym teraz momencie tak naprawdę Rain powinien jak najszybciej wyciągnąć właśnie tutaj tych milicjantów, summonować sobie tutaj Water Elementala, no i skripować obozowisko.
Wróg zaatakował wojska gracza.
No i teraz widzimy przywołany żywiołak wody i Rain rozpoczyna sobie creepowanie. Więc największy na razie błąd, jaki tutaj tak naprawdę Rain zrobił, to jest to, że właśnie kolejność między koszarami i ołtarzem była nieodpowiednia. Na odwrót. Najpierw ołtarz, później koszary. Widzę, że Rain szkoli sobie teraz strzelców. On prawdopodobnie nie wie, na jaką rasę gra, bo jeżeli dobrze pamiętam, jego przeciwnik miał losową rasę, więc tym bardziej Rain powinien tego pierwszego piechura sobie wysłać do bazy przeciwnika, żeby zobaczyć, co on robi. Widzimy, że przeciwnik, mimo tego, że też jest w brązie, to radzi sobie troszeczkę lepiej.
Wróg zaatakował wojska gracza.
E, tak jak wam mówię, na Warcraft trzy Champions jest trochę dobrych zawodników i nieraz jak też jest jakiś gracz w brązie, to widać, że oni coś, coś tam potrafią. Pamiętajmy, że na, na Warcraft trzy Champions najniższa ranga jaka jest, to jest Grass, więc brąz nie jest najniższą rangą, więc jeszcze Rain do tej najniższej rangi nie spadł. No widzimy, że teraz Rain dostawia sobie jakieś tutaj farmy kolejne, e, niekoniecznie ich potrzebuje, bo supply blocka raczej mieć nie będzie. Wydaje swoje złoto, wydaje drewno, w razie czego jeszcze większą ilość tutaj chłopów trzeba mieć do drewna.
Wróg zaatakował wojska gracza.
No i tak jak mówię, wykorzystujemy cały czas manę na naszym bohaterze, żebyśmy mogli zbierać jak największą ilość obrażeń za pomocą naszych żywiołaków, tak jak robi tutaj przeciwnik. Zobacz, Rain. Widzisz? Przeciwnik, który też gra humem w tej grze, wykorzystuje cały czas swoje żywiołaki wody, dzięki czemu piechurzy nie otrzymują w ogóle obrażeń, więc nie musi się Genius tutaj martwić, w jaki sposób wykorzystać, by, znaczy w jaki sposób teraz by wyleczyć po prostu swoje jednostki.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ty niestety tutaj masz sytuację, w której jeden ze strzelców ma bardzo mało punktów zdrowia i tutaj już pewnie się myślisz, o, jak tego strzelca by tutaj wyleczyć, coś w tym stylu. W razie czego osoby, które grają ludźmi, mogą sobie tutaj w obozie najemników kupować kapłana leśnych trolli. On ma taką pasywkę leczenia, a arcymag ma aurę geniuszu, więc za pomocą tej aury ten mag może cały czas, ten kapłan cały czas tak naprawdę może leczyć nam jednostki, więc w razie czego warto tutaj też korzystać właśnie z tego kapłana, którego sobie kupiłeś.
Wróg zaatakował wojska gracza.
E, kolejna sprawa jest taka, zbyt długo Rain siedzi niestety na T jeden. Problem jest taki, że cały czas jest za mało chłopów, więcej chłopów, tak, nie wiem, tam powiedziałbym, że jako hum to chyba tych ośmiu chłopów musisz mieć minimum do drewna. E, grana jest też kopalnia złota, postawione jakieś wieżyczki. Fajnie wiedzieć, że Rain też coś tam kojarzy, że tutaj trzeba grać jakąś fast exp ludźmi, coś w tym stylu. Widzę teraz taką malutką rzecz, a pod tytułem Rain gra na formacji. Teraz tak.
Pamiętajcie, że kiedy gracie w Warcrafta trzy multiplayer, to nie możecie grać na formacji. Kiedy gracie na formacji, wasze jednostki poruszają się w tempie jednostki, która jest najwolniejsza.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Najwolniejsza. Więc i teraz tak, kolejna sprawa, zobaczcie. Rain teraz chciał się tutaj ruszyć swoimi jednostkami. Widzieliście, że piechurzy byli z tyłu, a strzelcy z przodu. I mimo tego strzelcy nie ruszyli do przodu. Czemu? Bo formacja działa w taki sposób, że jednostka, która jest melee, zawsze musi być przed jednostką, która jest range, zanim ona się ruszy w danym kierunku. Więc żeby uniknąć tych problemów, jak tutaj mamy, zobaczcie, tutaj mamy taki panel z różnymi rzeczami. Tu, tu jeszcze pokażę.
Wróg zaatakował wojska.
Zawsze chcemy mieć ustawione tutaj te kropeczki w rozproszonej formie. Druga, jak klikniemy, ja teraz nie mogę tego zrobić na, na obserwatorze, ale jak klikniemy tutaj w te kropeczki, to są dwie opcje. Teraz rozproszone albo w takim trójkącie, w formacji. Więc chcemy unikać grania w formacji. To jest bardzo ważna rzecz, której chcemy unikać. Tutaj widzę, że Rain przeprowadził mały atak i niepotrzebnie rzucił się na, tak naprawdę na budynek. Mógł swoich piechurów wysłać, żeby atakowali chłopów. Też w razie czego tutaj trzeba oceniać, co w danym momencie można zrobić. Bardzo fajnie, że trafiliśmy na grę Raina. Fajnie, że Rain się zgłosił też do udziału w tym turnieju, bo widzimy, że naprawdę takie osoby no, mają chęci też do gry, chcą coś porobić, ale niekoniecznie wiedzą co i jak, więc takim osobom można pomóc. Bardzo dużo tych i wszystkich informacji jest na początek, tutaj, które podaję Rainowi, ale on będzie mógł sobie na spokojnie do tego wracać za każdym razem, a tam tak naprawdę krok po kroku polepszać sobie te ruchy, o których tutaj mówimy. Bardzo ładnie teraz tutaj Rain widzimy, wyciąga tych wszystkich chłopów, wie, że trzeba zabijać te jednostki. Ci strzelcy mają niezłe value, trzeba przyznać. Nie jest to optymalne zagranie, tak bym powiedział, tego, co zrobił Rain, ale no wie, że warto zabijać. Użył T P, cofnął się do bazy. Tylko problem jest taki, że Rain cały czas jest na T jeden.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ma surowce. Ojej, Rain, bardzo dużo surowców, masz dwa tysiące trzysta e, złota, dwa tysiące czterysta i bardzo dużo drewna. E, T dwa też nie jest robione. Bardzo ważne jest to, panowie, żebyście kliknęli sobie T dwa. T T dwa jest kliknięte, kliknięte tak za dwie minuty za późno, minimum. Przeciwnik już T dwa ma zrobione, ale to, że przeciwnik troszeczkę lepiej ogarnia Warcrafta trzy, no to raczej widzimy. Dobrze, Rain zobaczył, że ma bardzo dużo surowców, więc zostawia sobie jakieś budynki. Do produkcji również zrobił sobie koszary kolejne, robi sobie polepszenia, więc dobrze widzieć, że Rain wie, ok, miałem za dużo złota, coś trzeba koniecznie z tym zrobić. W razie czego warto też grać drugiego bohatera, jak ma się możliwość. W tym przypadku będzie to zazwyczaj Król Góry albo Panda z tawerny.
Zobaczymy. No i co teraz Rain? Rain ma tak naprawdę Water Elementale. Za pomocą tych Water Elementali może creepować kolejne obozowiska pod warunkiem właśnie, że Water Elementale będą tutaj zbierały obrażenia. Podoba mi się to, co tutaj Rain robił, czyli rzucił się najpierw na kapłana leśnych trolli. To jest bardzo ważne, żeby najpierw pozbyć się tego cwaniaczka, który leczy tutaj tych ogru, te, te ogry, ogrzego pogromcę, ogrzego maga, do tego jeszcze berserkera leśnych trolli. Jak zabijemy tego leśnego kapłana, to dużo łatwiej jest sklipować takie obozowisko. Przeciwnik, jak widzimy, cały czas produkuje chłopów, bo czuje, że mu brakuje drewna. Dostawia sobie kolejne wieżyczki, e, robi sobie tajemne sanktuarium. No, Rain tego zrobić jeszcze nie może, bo cały czas jest na T jeden, ale szkoli cały czas strzelców, więc też warto na to zwrócić uwagę. Rain, najważniejsze co, to to, żebyś próbował, próbował sobie w taki sposób robić tego walla, jak tutaj twój przeciwnik. To będzie bardzo dobry początek i bardzo dobrym początkiem będzie to, żebyś pamiętał, budynek, od którego rozpoczynasz budowę, to jest ten oto ołtarz. Z tego budynku zazwyczaj chcesz rozpoczynać, znaczy zazwyczaj, prawie zawsze, prawie zawsze. Więc to jest bardzo ważne. No i oczywiście wykorzystywanie żywiołaków do creepowania. Dobrze, zobaczmy, co Rain zrobi dalej. Chodzi na formację, ale tu już o tym wiemy, że Rain prawdopodobnie w następnej gry będzie pamiętał o tym, żeby tutaj mieć rozproszone kropki, a nie w trójkącie. Dzięki czemu formacja będzie wyłączona i łatwiej będzie też mikrować za pomocą wszystkich jednostek. Wykorzystuje swoje tutaj żywiołaki wody do creepowania. Bardzo duża ilość strzelców od Raina. Znaki leczące. No i piąty poziom arcymaga. W razie czego Rain na piątym poziomie arcymaga też warto sobie przeszkolić, dlatego że możecie zagrać też zamieć Blizzard. Tutaj w sklepie jest taka księga, która nazywa się chyba Księgą Zapomnienia. Kupujecie sobie ją chyba za sto pięćdziesiąt złotych, wciskasz na księgę i możesz sobie wybrać na nowo zdolności u swojego bohatera. Tylko pamiętajcie, księgi należy użyć wtedy, kiedy nie macie cooldownów u swojego bohatera. Bo jeżeli macie cooldowny u swojego bohatera, załóżmy, użyjecie Water Elementala, po czym użyjecie księgi, to niestety, ale nie zresetuje wam wszystkich umiejętności. W tym przypadku nie zresetuje wam umiejętności żywiołaka wody. Czyli tak naprawdę stracicie tę księgę, którą użyliście, bo nie możecie się znowu przeszkolić ze zdolności, której już nie chcecie mieć. Więc należy o tym pamiętać, że księgę zapomnienia, reskilla używamy tylko wtedy, kiedy nie mamy cooldownów, czyli każda umiejętność jest tutaj dostępna do wykorzystania. Przeciwnik zagrał Króla Góry, bardzo dużo jednostek posiada Rain, dostał, można powiedzieć, takiego malutkiego creepjacka, ale creepuje swojego arcymaga bardzo ładnie, za chwilkę zabije Króla Góry, summonuje kolejnego żywiołaka wody, bardzo ładnie. Fajnie by było, gdyby... Ej, Rain, patrzcie! Rain Coś tam gra, coś tam robi, mimo tego, że widzieliśmy, jak bardzo się pogubił, ale to bardzo, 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 jak późno zrobił te dwa, to coś tam gra. Tutaj mógłby w tej swojej kompozycji zagrać właśnie Króla Góry, jakiegoś paladyna na drugiego bohatera, albo nawet morską wiedźmę w tym przypadku. Bardzo ładna walka. Rain tutaj chyba też nawet minimalnie próbuje mikrować, albo mi się wydawało. Przeciwnik ma cztery wieżyczki, więc ciężko tutaj będzie się przebić. I teraz Genius będzie tracił swój ołtarz, ale zamiast fokusować ołtarz, właśnie należy po prostu walczyć tutaj z jednostkami przeciwnika, bo Król Góry na pierwszym poziomie i tak bardzo szybko się wskrzesi. Po raz kolejny fokusowany Król Góry i bohater Dętka nie żyje. Niedługo szósty poziom arcymaga. Ten atak od Raina nie jest zły, trzeba przyznać. O, Rain się wycofuje za pomocą swojego ulta. Dobra, Rain zdecydował, że się wycofa, okej. No i mamy zagrany zamek. Twierdza zmienia się w zamek. Tutaj przeciwnik zaawansowane szkolenie czarodziejek robi. Rain cały czas robi polepszenia dla swoich strzelców, robi też te trzy, więc już widzimy, że Rain troszeczkę lepiej sobie na tym etapie gry radzi. Rain ma tysiąc siedemset złota, dwieście drewna, jakiejś tam wielkiej katastrofy nie ma. Tutaj w pięciu chłopów oczywiście zbiera surowce. Rain po raz kolejny próbuje zaatakować. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie ataku. Atak na Geniusa, na jego tajemną kryptę. Fokusowane wieżyczki, polepszenia dla strzelców są. Brakuje tutaj drugiego bohatera jakiegoś, właśnie tej morskiej wiedźmy nawet w tym przypadku. Wiadomo, najlepszy jest Król Góry, ale tutaj morska wiedźma też byłaby niezła. Tutaj trzeba to przyznać. Ładnie niszczone wieżyczki, przeciwnik też już ma trochę strzelców, ma nawet jakieś czarodziejki. Dobrze, że wszystkim target... Znaczy, to też jest fajne, że Rain próbuje targetować wszystkimi strzelcami jedną jednostkę. To też jest dobre. To też jest dobre. Tak patrzę, co dokładnie Rain robi, ale pozycja tutaj już nie jest najlepsza dla niego. Tak naprawdę Rain też nie musi tutaj cały czas walczyć, bo też ma podobne wydobycie jak przeciwnik. Też posiada swoją kopalnię złota, jak przed chwilką pokazałem.
Przebił się przez te wieżyczki. Kurczę, Rain się przebił, przebija przez te wieżyczki. Tutaj brakuje drugiego bohatera. Gdyby Rain miał tu drugiego bohatera, on by tu... Patrzcie, dałby bolta na tego arcymaga i by go zabił z tymi strzelcami. Naprawdę. Rain, brakuje tutaj tobie drugiego bohatera, króla góry. I dałbyś radę, naprawdę, naprawdę. Byś spuszował tutaj swojego przeciwnika, mimo tych błędów, które popełniłeś na początku. I tego, że grasz z formacją, i tego, że opóźniłeś tak bardzo te dwa i tak dalej, i tak dalej. Siódmy poziom arcymaga. Ale niestety, no, jednostki zaczynają ginąć. E, nie produkuje, jak widzimy teraz, jednostek też Rain.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Pamiętajcie, że warto budynki mieć pod grupami i nawet jak macie walkę, to na chwilkę klikacie sobie grupę produkcyjną typu na przykład pięć i klikacie cokolwiek, żeby się produkowało. Po prostu, żeby się produkowało. Więc warto o tym pamiętać. Dzięki temu też możecie właśnie unikać tych nadwyżek. Tak widzimy, Rain teraz próbuje tutaj wyprodukować mnóstwo jednostek. Gdyby Rain wydawał złoto, które ma, on by to bez problemu wygrał. Bez najmniejszego problemu by to wygrał. Trzeba pamiętać o tym, pamiętajmy też o tym, prawda, że Rain wraca do gry po wielu latach. Rain ma aktualnie jedną wygraną i dziesięć przegranych na Warcraft trzy Champions. Więc on wraca do gry po wielu latach. Warcraft trzy Champions to nie jest łatwa platforma do gry. Tutaj nawet gracze z brąza, jak widzimy, potrafią grać. Genius gra, powiem wam, no nieźle jak na brąza. Trzeba przyznać, że jak na brąza gra nieźle. Więc tutaj też nie chodzi o to, żeby, kurczę, jakoś pastwić się nad Rainem, tylko żeby tak naświetlić mu, w którym kierunku iść, żeby troszeczkę polepszyć swój gameplay.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Drugi bohater, drugi bohater, bardzo ważna rzecz, nawet trzeci bohater, Król Góry i Paladyn, to by też było bardzo mocne. Trzech bohaterów u graczy ludzi to jest bardzo dobry skład. Król Góry i Paladyn jako drugi i trzeci bohater, to jest bardzo dobre combo, więc w razie czego zachęcam was do tego, żebyście też to robili. Należy też bardzo tutaj pochwalić Raina za to, że on jak ma już te surowce, to stara się je wydawać na wiele rzeczy i, i tak widzimy, inwestuje też w polepszenia.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Tutaj należy też na to zwrócić uwagę, naprawdę. Naprawdę. Przeciwnik, i też należy zwrócić uwagę na to, zobaczcie, przeciwnik jest bardziej pasywny, prawda? Rain creepuje. To też, to też jest warte uwagi, więc ogólnie powiedziałbym, że widać, że Rain coś tam, kurczę, kiedyś mógł klikać. Tylko do tego wszystkiego trzeba wrócić, a Warcraft trzy Champions, tak jak mówię, to jest ciężka platforma. To jest ciężka platforma. To jest taka od razu, to jest takie od razu rzucenie kogoś na głęboką wodę. Od razu. Szkoda, że rycerzy cofnął. Ale rozumiem, czemu chciał cofnąć rycerzy, znaczy czemu cofnął rycerzy, bo ma po prostu polepszenia trzy dwa dla swoich strzelców, dlatego i dla kanonierki. To jest powód.
No i co dalej? Bohater z tawerny? Oj, Dark Rangerka, nie, nie, nie. Tylko nie mroczna tropicielka, nie. Zobaczcie na model, jaki fajny. Zobaczcie na model. Bardzo fajny model. Szkoda, że tropicielka, nie właśnie Król Góry i Paladyn, to byłoby lepsze połączenie. Ale jedziemy, atakujemy. Warto też, tak jak mówię, przeszkalać sobie arcymaga na tym poziomie piątym, bo tutaj ten Blizzard zamieć zadaje ogromne obrażenia. No i jest. Wyobraźcie sobie, że zaraz tutaj skastowałby Blizzarda sobie Rain. O, Rain musi uważać na swojego arcymaga, cofnąć go troszeczkę do tyłu. Kanonierzy coś tam strzelają. Jeden strzela w budynek, a szkoda. Teraz ta zamieć, zamieć by tutaj zniszczyła. I jakiś inny bohater niż Dark Rangerka, niż Mroczna Tropicielka, coś innego. Arcymag fokusowany, czy Arcymag zginie? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. O, ile ma złota Dark Rain? dwa tysiące sześćset. Można wykupić bohatera jeszcze w tawernie, więc spokojnie. Jeszcze można próbować z tego wrócić. O, ile ginie też Dark Rangerka. Zaczynają ginąć jednostki i Rain wychodzi z gry. Dobrze, Rain, podsumowując tutaj szybko twoją grę. Yy, będziesz super zawodnikiem w tym turnieju Wyszkul Kobolda. Będziesz tam się nadawał naprawdę bardzo, bardzo. Yy, to, co ty już teraz możesz zrobić, to jest tak. Nauczenie się po prostu tego, że budynki stawiamy w pewnej kolejności, czyli najpierw ołtarz, baraki, farmy. Yy, baraki chcesz postawić jak tutaj twój przeciwnik. Zobacz, mniej więcej przy drzewach, żebyś mógł później sobie dostawić między barakami a twoją główną bazą farmę, która zrobi, tak jak mówiłem, walla, taki mur. Z drugiej strony to samo. Yy, kolejna bardzo ważna rzecz, e, formacja. Musisz ją wyłączyć. Musisz pamiętać o tym, żeby troszeczkę szybciej kliknąć sobie to dwa, te dwa. Musisz pamiętać o tym, że drugi bohater Król Góry to jest zawsze dobry wybór. To jest zawsze dobry wybór. Tak, mogą być sytuacje, w których panda będzie lepsza, ale Król Góry zawsze jest dobrym wyborem. Zawsze. E, kolejna rzecz, więcej używaj many na swoim arcymagu, więcej używaj tutaj swojego przywołańca wody, czyli Water Elementala, do creepowania, żywiołak wody. E, kolejna rzecz, na którą można by zwrócić uwagę, nie bójcie się creepować. Pamiętajcie, na tym troszkę niższym poziomie często wygrywa osoba, która więcej zrobi kampów. Czyli nie bójcie się creepować. Creepujcie, creepujcie, creepujcie. To jest bardzo ważne. Plus ten pierwszy piechur, którego często masz na początku gry, Rain, i ten pierwszy piechur nigdy nic nie ma do zrobienia. Możesz go wysłać do bazy przeciwnika, żeby zobaczyć, co robi i cofnąć w razie czego piechura do bazy. To na razie by było na tyle, Rain. E, nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę twoje gierki w turnieju Wyszkul Kobolda. No i co, Rain? Mam nadzieję, że troszeczkę Ci to pomogło, że znajdziesz też jakąś tam minimalną motywację i życzę Ci powodzenia. A jakbyś miał jakieś pytania, dobrze wiesz, że w razie czego zawsze odpowiem. Do zobaczenia.